Witamy serdecznie. Jesteśmy po dwudziestej trzeciej kolejce rozgrywek drugiej grupy Ligi Okręgowej W Z P N U. Gorąco, gorący majowy długi weekend. W ten długi weekend gości, gościliśmy drużynę Czarnych Czerniejewo po ciężkim meczu, trudnym, bardzo emocjonującym, obfitującym w kartki, obfitującym w spięcia, w dosyć kontrowersyjne decyzje sędziów. Wygrywamy dwa do zera po bramkach Krzysztofa Ratajczaka i Jakuba Krawczyka. O tradycyjne dwa zdania komentarza poprosiliśmy trenerów obu drużyn, trenera gości pana Janusza Hoffmana i trenera gospodarzy pana Wojtka Martinka. No i zaczniemy od trenera gości, jak z perspektywy ławki przyjezdnych wyglądało to spotkanie i jak to widzi trener Hoffman.
Witam serdecznie. Może na początku chciałbym pogratulować zespołowi z Winograd zwycięstwa. Przegraliśmy, no tak ostatnio jest, że dość często przegrywamy, a dzisiaj mam jedno główne zastrzeżenie do sędziego i, i to mnie bardzo boli, ponieważ bramka na jeden zero uważam po błędzie ewidentnym sędziego, która po części ustawiła mecz. Znam swoich chłopaków i wiem, że kiedy tracimy bramki, to momentalnie jest podcięte skrzydła i nic z tego dobrego nie będzie. Pierwsza połowa pokazała, że możemy się zespołowi, który ma aspiracje gry w piątej lidze, przeciwstawić, czego dowodem myślę, że te czterdzieści pięć minut w wykonaniu dwóch zespołów dość ciekawe dla zebranych tutaj kibiców. Rzut karny obroniony. My mamy swoje sytuacje, nie strzelamy, ale tak to w piłce bywa, jak się nie strzela, to się przegrywa. Tak też się stało. Może tyle pokrótce.
Dzięki serdeczne. Taka sekwencja, esencja tego, co było w tym meczu z ust trenera gości. Teraz dwa zdania trenera Wojtka Martinka.
Myślę, że mecz tak naprawdę składał się z dwóch, z naszej perspektywy, z dwóch zgoła odmiennych czterdziestu pięciu minut. Ta pierwsza odsłona tego spotkania bardzo, bym powiedział, taka nerwowa w naszym wykonaniu. Oczywiście to też było spowodowane tym, że niepowodzeniami w postaci braku skutecznej finalizacji, czy, czy kapitana Chrisa Ratajczaka z rzutu karnego, czy później Kuby Krawczyka, który z kilku metrów no, źle troszeczkę oszacował lot piłki i do pustej bramki ta piłka nie wpadła. Spadła pewność siebie w moim zespole. To wiązało się, wiązało się z tym, że zespół poczuł, zespół przeciwny tutaj, który muszę podkreślić bardzo zdeterminowany w dzisiejszym meczu, który postawił się no tutaj nam bardzo mocno. Po prostu uwierzył w siebie, zaczął kreować sytuację. Doszło do bodajże nawet dwóch sytuacji stuprocentowych, której no, Kuba, Kuba nas tutaj Kwiecień uratował. I tak naprawdę ten mecz mógł wyglądać no, zdecydowanie inaczej, jeżeli by doszło do, no, do skutecznych finalizacji po obu stronach. Wydaje mi się, że jeżeli my byśmy w pierwszej połowie no, strzeli, te, strzeli tego karnego na jeden zero, wydaje mi się, żebyśmy już zdominowali przeciwnika, ale tutaj przeciwnik wierzył, przeciwnik walczył. No i myślę, że tutaj chłopakom no, w przerwie no, należała się solidna reprymenda, parę mocnych słów i bardzo się cieszę, że uwierzyliśmy w siebie, tak? Bo mamy ostatnio z tym, z tym duży problem. Uwierzyliśmy w siebie, zagraliśmy kapitalną drugą połowę, w której zabraliśmy wszelkie, wszelkie argumenty przeciwnikowi, której dominowaliśmy, jeżeli chodzi o budowanie gry, swobodę, wygrywanie pojedynków. Tych bramek mogło paść więcej, ale końcowy wynik dwa zero i na pewno jesteśmy szczęśliwi, że, że po raz kolejny wygrywamy tutaj w Winogradach. Dziękuję bardzo.
No i tak kończymy ten długi weekend zwycięstwem seniorów. Już za tydzień Czarni Czerniejewo będą starali się zabrać punkty liderowi Swarzędz w ciężkim pewnie meczu, ale wcale nie jest to powiedziane, że są bez szans i, i że ten lider musi z Czerniejewa wyjechać z trzema punktami. My będziemy trzymali kciuki za naszych dzisiejszych przeciwników. My jedziemy do Otorowa. Jedziemy za tydzień na mecz w sobotę z L Z S-em Otorowo. Mamy nadzieję, że tam również przyjedziecie, że będziecie nas wspierać. Cały czas walczymy o awans i cały czas ten awans jest w naszym zasięgu. A u nas widzimy się za dwa tygodnie. Zapraszamy serdecznie na mecz z Kleszczewią. Wszystkiego dobrego.